Cześć, mam na imię Bartek. Pewnego grudniowego poranka wyszedłem z pracy wkurzony jak nigdy. Szef znowu się na mnie wyżywał, a ja miałem już dość. Wyszedłem wcześniej, nie mówiąc nikomu. Na ławce przy stacji siedział bezdomny. Ten sam, co codziennie broda, stare buty, patrzył w pustkę. Podszedłem i powiedziałem pół żartem, zamieńmy się miejscami. Ty idź do pracy, a ja posiedzę tu w ciszy. On spojrzał na mnie i odpowiedział, zamieńmy się na serio. Myślałem, że żartuje. Ale on wstał. Kiedyś też miałem pracę. Garnitur. Samochód. Rodzinę. Zamarłem. Patrzył mi w oczy, jakby widział przez moją duszę. Zostawiłem mu swoją kawę i wróciłem do biura. Ale coś we mnie pękło. Przez całą drogę czułem, że to ja jestem zgubiony, nie on. Następnego dnia zniknął. Tylko pod ławką leżała kartka. Nie marnuj swojego miejsca w życiu. Ja już swoje straciłem. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Rzuciłem pracę. Otworzyłem małą kawiarnię. Nie zarabiam milionów, ale jestem szczęśliwy. I codziennie siadam na tej ławce, zostawiając kawę. Może kiedyś wróci. Jeśli dotrwałeś do końca tej historii, zostaw subę i lajka, to naprawdę wiele znaczy i pomaga mi tworzyć kolejne takie historie.